Przecież go zabiłaś, może tam powinien się na początku pójść sprawdzić, czy w ogóle tam jego szczątki leżą.
No właśnie.
Nie wiem, patrz, on się rusza niebieskiego, widzisz tam? Tam? What the fuck? Ale oto ty? Wow, wow, widzieliście go tam w budynku, ej, what the fuck, widzieliście? Na wczorajszym odcinku Huggy Wuggy na tej placówce mnie zaatakował. Naprawdę widzowie, mega się wystraszyłem tego. Do tej pory widzowie szyja mnie boli i nie wiem, czy powinienem tu drugi raz wracać. My jesteśmy chyba chorzy, tu wróciliśmy. Ale widzowie, posłuchajcie mnie. Plan był taki, że tu przejdzie do niego gdzieś poszukać, czy on gdzieś tam jakąś miejscówkę ma, gdzieś tam w krzaku. Widzowie, my, on nas tam wczoraj zaatakował tam. Spokojnie tam, naprawdę, ja przysięgam wam, aż mi dęba włosy stanęły i jak miałem tu przyjść, za samą myśl, miałem tu przyjść.
Spokojnie, Dawid, spokojnie.
Zamknij się, wczoraj taki kozak byłaś, a co, zabiłaś Hugiego Wugiego, a co, jak dzisiaj się odrodził z martwych i nas za, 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 zabije?
No to zobaczymy, czy nas zabije.
Dobra. Dobra widzowie, jeżeli chcecie więcej takich mega przerażających akcji, żebym robił, musicie wbić teraz na mojego Instagrama. Każda osoba, która zostawi mi teraz followka, właśnie w tym sekundzie zostawi mi followka, mu... Jakieś muchy latają, frajerskie. Jeżeli teraz zostawicie mi followka, pokażę was na następnym odcinku, więc... Let's go! Dobra, mordy, lecimy zaraz po drona, bo dzisiaj tu nie będę szukał, naprawdę widzowie, nigdzie dzisiaj widzowie, tam patrzcie. Dzisiaj widzowie, kitram się tutaj w tych krzakach i nie będę wychodził, mam to w dupę. Dobra.
Co to?
Co to? Słyszałeś? Co to kur... Nie wiem. Jakiś stoper się włączył. I don't know. Lecimy. Ej, kurczę, czuję się jak jakiś odkrywca, nie wiem, jakiś... Czuję się jak jakiś kurczę odkrywca, jakiś, nie wiem, czegokolwiek. Wczoraj tu byłem zaatakowany, a dzisiaj go znowu szukam, czy naprawdę ja tu dla widzów za dużo robię, Kasia?
No, też mi się tak wydaje.
Ja w ogóle chyba zaczął zaraz spadać, że to w ogóle zaczęło kropić, nie czujesz?
A jak cię znowu dron...
Ale rozglądaj się, Kasia, rozglądaj się, bo hugi wugi.
Ja się rozglądam wszędzie, on był wczoraj tam też, ale yy, wiesz co mi się wydaje, że znowu drona zepsujesz.
Bo co?
No bo dobrze wiesz, że za każdym razem nam się psuje.
Nieprawda, nie za każdym razem, ale czekaj, też mam wszystko mokre, naprawdę to jest mega mokro, ale nie wiem. Ja mam nadzieję, że dzisiaj go jakoś wybawimy, nie wiem, może wołajmy hugi wugi, jest do dupy.
A może właśnie nie?
Tak go wołajmy, o, o, o.
Nie, może chyba nie.
Ale co, wczoraj mnie zaatakował, Kasia, my go zabiliśmy, przecież z kolanka mu strzeliłaś wczoraj, rozwaliłaś mu łeb, tak.
To ja, ja to chyba ty! Ja mu nogi wyrwałam.
Nie, ty, czekaj, a drona trzeba połączyć. Dron, mam nadzieję, że się nie rozwalisz, będziesz leć sokoły. Omijać, patrz, wszystko mokre jest, kurna. Ła.
Leć sokoły?
No tak, no niech leci jak soku, nie? Jakiś. Dobra, Kasia, niech leci, go szuka. Czekaj, musisz go tylko nagrać.
Ale żeby nic mu się nie stało.
Nic mu nie będzie, patrz, niech leci tam frajer. Dobra, chodź, chodź, staniemy, żeby... Chodź, się skitramy, Kasia. Niech on leci, patrz, już tak. Chodź, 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 chodź.
Ale ty widzisz wszystko?
Widzę wszystko, wszystko widzę, wszystko widzę, czekaj, szukamy go. Czy ja polecę na początku na miejsce, gdzie on wczoraj nam, kurczę, nam wywijał wczoraj.
Dobra, to leć.
Coraz mocniej pada w ogóle.
A czy jak on przyjdzie znowu i cię zaatakuje?
Gdzie, patrz, wczoraj tam zniknął, wczoraj widzieliśmy, on tam wczoraj zniknął i może tam będzie. Hagi, wagi! Czy jak on tam się gada się do niego się?
Może nie. Nie, bo mówią, że hugi wugi i pi i, i mówią też, że hagi i łagi, więc nie wiem.
Ja tu patrzę, ja tu patrzę cały czas, obkrążam go i ja tu nic nie widzę, ci powiem. On tu...
Wczoraj był, myśmy go zabili, a nie Kasia. Już koniec z nim, mi się wydaje, że to już, to już jest końcówka.
No też mi się wydaje, że on już nie przyjdzie.
A gdzie ja miał przyjść, jak to końcówka już jest jego, Kasia? A tutaj w środku może budynku gdzieś będzie?
On już nie przyjdzie tu.
Trzeba wszystko, Kasia, trzeba znaleźć, poszukać go.
A nagrywasz? Wszystko porządnie?
Nagrywam, nagrywam, tak.
To dobrze.
Zobacz, Kasia, patrz, tu nas widać w ogóle. Budynek, Kasia, może na dachu go gdzieś zobaczymy, patrz.
Na dachu? A co jest na dachu w ogóle?
Tak.
Bo jestem ciekawa.
No co jest na dachu? No na dachu będzie te hugi wugi, mi się wydaje, tam jest dach, patrz. Tam, tam podlecimy i zobaczymy, czy on gdzieś obkrąży się i zobaczymy, czy on tam jest.
Dobra, dobra. Co? Co?
Nie wiem, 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 nie wiem.
Mam nadzieję, że nic... <laughs> Mam nadzieję, że nic nie widziałeś.
No właśnie chyba coś widziałem, ale nie wiem, czy to... Ale przecież go wczoraj zabiłaś, gdzie on jest, Kasia? Przecież go zabiłaś, może tam powinien się na początku pójść sprawdzić, czy w ogóle tam jego szczątki leżą.
No właśnie, a może my powinniśmy w ogóle do budynku wejść?
Czy czekaj, ja zobaczę. Co, czekaj, budynek na razie nie, poczekaj. Nie wiem, coś widziałem, tam Kasia powinien jego szczątki leżeć, nie? Tu nie ma tych szczątków, przecież to była wczoraj ta ulica.
No a my, my go nie wzięliśmy.
Nie wzięliśmy i to było tutaj ta ulica, to były te szczątki i teraz ich nie ma. On normalnie się, Kasia, wiesz jak te... Mm, on się odrodził, ręce mu się odrodziły, nogi, wszystko mu się odrodziło.
A skąd wiesz?
No bo tak się w bajkach dzieje, więc na pewno jemu też tak się stało.
No ale to nie jest bajka, tylko prawdziwe życie.
Ta bajka nieprawdziwa, to nie bajka, mhm, na pewno.
Ej, ciekawe, czy twoi widzowie już szukali Huggy'ego Wuggy'ego.
Nie wiem, kurczę, mam nadzieję, że nie. Czy tam dron lata i obserwuje tutaj każdy z góry, żeby widać na przykład jego gniazdo, Kasia. Żeby jego gniazdo zobaczyć, czy on gdzieś, wiesz, na gnieździe, czy gdzieś go tutaj zobaczymy. Cały teren przeszukuję i ja tutaj nic nie widzę.
No bo wy... Ej, ptaki tam, uważaj.
Widzę na ptaki, co mnie tam ptaki obchodzą?
No ale one atakują twojego drona.
A pod tymi garażami? Czekaj, chodź, zobaczymy tam.
Na garaże?
Tak, ja lecę na garaże.
Dobra.
Muszę się skupić, poczekaj. Jeden garaż nic, Kasia.
Nic?
Nie.
A drugi?
Drugi. Trzeci.
A może on na tym fotelu siedzi?
Czwarty. Czekaj. Tutaj jakby...
No jak? Co?
No nie wiem właśnie.
Co jest?
No nie wiem, czy nie, no tam, tam.
Tam?
Gdzie to kur... Jak tam? No tam coś widziałem, patrz, drony Kasia jest tam, żeby nie było. No tam coś widziałem. Cicho, cicho, cicho. Daj kamerę, daj kamerę. Poczekaj. Daj kamerę. Tam Kasia coś jakby... Jaka tam coś niebieskiego jest.
Co?
Nie wiem, patrz, tam coś się rusza niebieskiego, widzisz tam? W oddali?
Gdzie? Czekaj.
No popatrz, tam, tam, tam.
Pokaż, pokaż. Ty, jest tam coś niebieskiego, faktycznie.
What the fuck? Ty, Kasia, to jest on?
Nie wiem.
To jest on?
Nie wiem.
What the fuck, czekaj.
Musimy to sprawdzić.
Myślisz, to był on?
No tak wyglądało trochę dziwnie.
A to nie ta sterta śmieci?
No właśnie nie wiem. Musielibyśmy tam podejść.
Kasia, to są te śmieci chyba niebieskie, patrz, tu pełno śmieci niebieskich jest.
No ale...
To nie będzie on!
Na pewno?
No nie, no przemyślałeś, że nie.
Nie, Kasia, jeszcze mam leczyć, ja tu coś jakby widziałem dwa razy, ale nie jestem pewny.
A może tamte budynki, na budynkach tam.
No, jeszcze czekaj, ostatni budynek tu sprawdzę, jak nie Kasia, to ja nie wiem co.
To będziemy musieli sami szukać.
No to, ale nie chcę...
Słyszałeś?
Co?
Tam.
Co tam?
O tam. Jakby ktoś chodził. No i tutaj się robi coraz bardziej niebezpiecznie.
Ja ten kobietę nic nie słyszę, ty cały czas panikujesz.
Ty się chyba za bardzo wczułeś.
Miałem ostatni budynek sprawdzić i nic nie ma. Teraz sprawdzam te budynki, Kasia, też tam też nic nie ma za budynkiem.
No to musimy sami iść.
Nigdzie sam nie idę, co ty, pijana jakaś, szalona, szalona ona jakaś.
Musimy do budynku wejść. Musimy do budynku wejść.
Ostatni budynek tam sprawdzam, Kasia, i jak nie, to ja kończę od drona, bo to jest żenada jakaś.
Żanada?
Tak, czekaj, ci, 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 ci. Tutaj nic, tutaj nic, Kasia.
No.
Tu też jest, tylko jakiś napis jest ksit, ale to nie będę czytał chyba.
Nie, lepiej nie, bo to może być jakaś klątwa.
No to ja wracam Kasia tym dronem, a co ja mam robić?
No i serio nie ma go?
Nie ma go i nie będzie, coś czuję.
Co? Też coś słyszałam. Mówiłam ci, że cały czas coś słyszę.
Słyszałeś?
Słyszę tam i za sobą. Mówię ci, że musimy sprawdzić budynek.
Ale ja to słyszałem, Kasia, w tym budynku, a jak on do nas nawołuje, mówi, że mam tu przyjść?
Sprawdzić. Nie wiem, Dawid, ale i tak musimy iść do budynku, bo coraz mocniej leje.
Ale to dobra, to co, ale nie wiem, ja tam, o, to zobaczymy.
Musimy się schronić.
Ale czy, ale co, w budynku Kasia schronić jak z Huggym Wuggym? To lepiej stąd iść, a nie z Huggym Wuggym gdzieś ogarniać się.
Ale to... Nie!
Kasia, to jest jak...
Co?
Fuck?
Co? Ty, słyszałam coś.
Ty, patrz tam!
Mówię ci, że tam... Właśnie nie...
Ty słyszysz? Czas?
No.
Co, bo on coś wołał? Jak to coś wołał, słyszasz? Halo?
To może tam nie idźmy.
Ha, Kasia, trzeba go raz a porządnie zabić, żeby tu niebezpieczeństwa nie było. Ja pan to jakieś przyrządy ma w ogóle, what the f...
Pełno takich rzeczy. Może on tu jest jakiś, nie wiem, zabójcą.
Ty, what the... Ej! Halo, Huggy Wuggy? What the fuck? Halo, to ty? Wow, wow, widzieliście go tam w budynku, ej, what the fuck, widzieliście? What the fuck? Ej, normalnie w tym budynku był. Ty, Kasia, on tam był, what the fuck?
No ja widzę i on w ogóle cię chyba wołał.
Ale to przecież jak chyba przecież słyszałeś, byłaś tu, przecież słyszałeś, że mnie wołał.
Dawid, nie, on tam...
Ale on tam był.
Nie, ja tam nie idę.
Nie no, chodź wejście wejdziemy.
Nie, ja tam nie idę.
Chodź wejście wejdziemy normalnie.
Nie, Dawid, ja tam nie idę.
Przecież on był tam.
On tam był w oknie, a to jest koło ciebie.
No i co mnie to obchodzi, że on tam był w oknie, Kasia, trzeba go raz na...
A co jak teraz się pojawi?
Wczoraj go zabiliśmy, tak? To dzisiaj też mamy radę go zabić.
A co jak się pojawi na drzwiach?
W dupie twojej.
<laughs> Jesteś głupi.
Chodź! Kasia, trzymaj gardę! Ty musisz trzymać gardę, bo...
No ty...
Tak, patrz, nauczę, patrz.
Ty się ucz!
Robisz tak, tak i potem kopa mu zasadzasz.
Serio tak się robi gardę?
Tak, tak się F M M A robi.
Fame M M A się tak robi?
Tak, chodź!
To...
Trzeba, trzeba, trzeba coś wziąć, Kasia.
A wezwałbyś Hugiego Hugiego na Fame M M A?
Trzeba, że... Nie wiem, pan, on tu był, przecież go widziałem.
No i co jak wejdziemy i on nas zaatakuje znowu?
Nie wiem.
Rzuci się na ciebie!
<laughs> No patrz, jak my tam będziemy... What, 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 what the fuck? Huggy Wuggy, przestań mnie prześladować! What the fuck? Jakie nogi? Nie zabrałem ci nogów, wczoraj sam atakowałeś mnie! What the fuck? Ja wchodzę, wchodzę do ciebie! Wchodzę.
On chce, żebyś mu nogi oddał.
Kasia musi być cicha. Ale on... Lampa zgasła.
Nie, Dawid, ja nie chcę tam iść. Nie ma.
Nie ma go. Ale my tu wczoraj byliśmy, Kasia, nie, chodźmy stąd, what the fuck, ja nie chcę tu być.
Nie, Dawid, ja tu nie chcę być.
Ale widziałaś, on, on się tam pojawił, Kasia, w tym oknie.
Nie, on chce, żebyś mu nogi oddał, a jak...
Żadne okno.
A co jak on weźmie twoje?
No, Kasia nie może wziąć moich nóg, naprawdę, no nie dam rady mu.
A co jak on ci nogi urwie?
Ale co?
Czy samej ci...
Ale powinniśmy stąd uciekać, czy co powinniśmy robić? Kasia, pada deszcz już coraz mocniej.
A tam, a tam? A co tam jest?
Gdzie?
Tamten budynek, chodź tam.
Patrz, samo się...
Tam iść.
Ale, no Kasia, ale ten budynek przecież... Jak tam on miałby tam wejść?
Ale on mi się wydaje, że on tam może być.
Nie no, Kasia, no nie przynajmniej. Huggy wuggy! Ale przecież jak on był w tym budynku, to gdzie on teraz będzie? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Znaczy...
No nie, Dawid, ja ci mówiłam, że on tam jest. Tu jest jakieś łóżko nawet.
Patrz, on tu śpi na tapczanie. On... What the fuck?
Nie, Dawid, tam się da wejść normalnie.
Kasia, nie, moim zdaniem to...
Mi się wydaje, że my powinniśmy tam wejść i zniszczyć go raz na zawsze.
Nie. Nie, Kasia. Moim zdaniem powinniśmy stąd wydupcyć.
Nie.
Na dronie go nie znalazłem. Kasia, nie będę go na piwnicy szukał.
W ogóle.
Jakie kalosze, Kasia, tutaj.
Patrz, piwnica zasypana.
Ciii, Huggy wuggy. Patrz, cztery. What the f... Coś za mną? Fuck. Halo? Kasia, już nie wiem, co robić.
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że chyba...
Nie, wiesz co, moim zdaniem? To jest jego siedziba i powinien się po prostu stąd pójść.
Nie.
Nie no, Kasia, nie, moim zdaniem tak. Coraz bardziej pada. Odkryliśmy miejsce, gdzie on teguje się. Wiecie, gdzie to jest, możecie nie przychodźcie tu.
Dawid, nie.
Nie, coraz mocniej pada, Kasia. Nie, dobra, chodźmy, Kasia, stąd, serio. Dobra, widzowie, ja z tego miejsca powiedziałem sobie, że mordy, ja już nie będę przychodził i moim zdaniem, widzowie, lepiej, żeby go zostawić. Serio, mordy, ja się oddalę z tego miejsca. Jeżeli widzowie chcecie, żebym naprawdę go jeszcze raz poszukał, widzowie, go złapał i odkrył, mordy, kto tym steruje. Zostawcie, mordy, tę łapkę w górę, napiszcie mi, bo widzowie, moim zdaniem, już tak dobrze, mordy, przesadziłem, że w ogóle tu siedem, mordy, mega mocno padać, mega się mało poświęciłem, widzowie, widzieliście sami, mordy, uchwyciliśmy go, na dronie mordy się nie udało, ale uchwyciliśmy go, widzowie, był gdzieś w oknie i mordy coś wołał. Dobra, widzowie, zostawcie łapę w górę, trzymajcie się, mordy, ja to spierdzielam. Dobra, mordy, nara.